A my podczas kibicowania sobie pogramy. <laughs> Lecimy. Trochę wam podgłośnię. O, myślę, że tyle będzie dobrze. I lecimy z koksem. Tam potem w tych dalszych levelach pamiętam, że na tej pierwszej kulce trzeba lecieć z rozpędu, a potem minimalnie się zatrzymać, ale to dosłownie minimalnie. To będziemy musieli sobie to potrenować. Blind Sniper, witam ciebie serdecznie. No, Blind Sniper ostatnio jest naprawdę bardzo grzeczny. Blind Sniper, doceniam to i szanuję. <laughs> Zresztą nie, no Blind Sniper zawsze był grzeczny, no przecież nie można mówić, że nie. <laughs> Longplay, Velon, ja próbuję longplay zrobić, bo do tej pory jeszcze nie przechodziliśmy, wiesz, całego, więc próbuję po prostu przejść. Żadnego tutaj rekordu nie będziemy robić, bo ja raczej tu na rekordy nie będę grać. Poza kilkoma wyjątkami oczywiście, bo chciałem podejść do River Raid, bo tam słyszałem, że Borsuk z Dawidem Kloskę na jakieś tam rekordy się prześcigają w River Raid, więc chciałem tam dołączyć i zrobić porządek. <laughs> Ale zobaczymy, czy się uda. To może sobie będziemy robić na żywo. Jeżeli ktoś by mnie pobił w Moon Patrol, to też będziemy na żywo atakować rekord. A jeżeli chodzi o inne gry, to raczej nie. To raczej nie. To będziemy sobie robić tylko long playe. Bez żadnych szaleństw. Właśnie, Discorda nie przypiąłem. To za chwilę przypnę ten Discord, bo już teraz zacząłem grać, to... Chociaż na razie jest spokojnie, to mógłbym to zrobić jedną ręką. Spróbujemy. <laughs> Udało się. <laughs> No, to znaczy nie, tu Arturze oni grają, z tego co zrozumiałem, to w domu po prostu, wiesz, każdy u siebie i robią screeny. No my nie będziemy musieli robić screenów, no bo będzie na żywo. <laughs> No ale zrobię screen i tam wyślę im na Discord. Jak się oczywiście uda, no bo wiecie, to ja sobie jaja robię, nie? Że tak łatwo pójdzie, to nie będzie łatwe. <laughs> Ale spróbujemy. Podejdziemy do tego, będziemy sobie co jakiś czas z Atari atakować ten River Raid.
I zobaczymy, gdzie tam dojdziemy. Dawid chyba mówił o 50 którymś tam moście. Tylko tam jeszcze punkty chyba, oni na punkty idą. Press space to pause. Thank you, PG. Thank you very much. To nam się przyda, bo wiecie, potem nie mam jak patrzeć tutaj. No gra nie jest długa oczywiście, ale jak się zaczną przyspieszenia tych wózków, tych samolocików, no to wiecie, to już nie dam rady nawet spojrzeć na czat. Teraz to jeszcze jest łatwo. No to są pierwsze levele. No ale i tak będziemy na pewno trenować sobie ostatnie levele przede wszystkim. Potem jeszcze raz podejdziemy pod koniec live'a, zrobimy sobie jeszcze dwie próby. Nie wiem, co ja robię, witam. Witam ciebie. Jak tam zdrówko? Napisz. Ło! Ło, samolot ten? Samolot zabija od razu, patrz. Ale jaja. Zapatrzyłem się. O. <laughs> Dziękuję, ale dobrze czy źle? <laughs> Bo nie napisałeś. Mówisz, Krzysztofie? Ja kurczę nie jestem pewien, wiesz? Nie jestem pewien. No będzie trzeba potrenować te ostatnie levele, to wtedy ocenimy. <laughs> Nie wiedziałem, że jest spacja, pauza pod spacją. No widzisz, Arturze, ja też tego nie wiedziałem, także człowiek się uczy całe życie, no. I to jest fajne, że słuchajcie, tyle razy się grało w tą grę i człowiek nie wiedział o tym. Piąty level. No tutaj wiecie, no już oczywiście <laughs> ten błąd zrobiłem na samym początku. O, tu trzeba minimalnie przystopować naszego policjanta, ale to dosłownie na pół sekundy, takie ćwierć sekundy bym <laughs> powiedział. Wyliczone dokładnie. Także to musi wejść, że tak powiem, w krew. Bo minimalnie za długo i będzie ciężko. Minimalnie za krótko to samo, też wejdziemy w tą kulkę fioletową, także no to trzeba wytrenować.
Na razie dobrze idzie, te skoki idą dobrze, ale potem będą szybsze te kulki. Za głośno nie macie, tak? Za cicho też nie macie, bo nikt nic nie mówi, to przyjmuję, że jest ok. Drugi set. Zaraz przeczytam. 6-3, tak? My wygraliśmy. No to pięknie. To pięknie, to idziemy jak burza. O, minimalnie za wolno. I już koniec. Gdzie jest winda? Winda schodzi na dół, to możemy w sumie poczekać, nie? Za tą windą. Poczekamy sobie. Wygrywamy. No, dalej winda. Kto z was przechodził całe Keystone Kapers? To znaczy całe zapętlenie, w sensie do tego 16 levelu z przejściem go włącznie. No to wiem, że Piotr Mal, ale pytam się was. Kto z was przechodził? Kurde. Leci to, że tu można, o, w ten sposób przeskakiwać te wózki. No i teraz już się zaczyna już taki poziom trudności trochę wyższy. Tak, to jest na czas. Czas masz do góry, Blind Sniper, te 30 parę sekund. Na czarno.
No, gra robiła furorę głównie też na Atari 2600, prawda? Bo to chyba pokazywało w pełni możliwości tej Atarynki. No my gramy, wiadomo, w 8-bitową wersję, to znaczy na Atari 800. Ale na 2600 też robotę robiła ta gra. Ja to właśnie głównie grałem na 2600, pamiętam u wuja. Tak. On miał właśnie podróbkę Atari 2600. Nazwane po prostu gry telewizyjne. No i tam właśnie była ta gra. Tam jeszcze było kilka innych gier, których niestety już nie pamiętam. Wiem tylko, że właśnie byli strażacy, tacy właśnie z tym budynkiem, co ostatnio wspominałem. Za choinkę już nie wiem, jak się nazywał ten tytuł. Ale ci strażacy też byli fajni, co się gasiło te budynki. Trzeba było lać wodę w okna. Może ktoś z was będzie pamiętał. Tak, tak, wiem, Larku, ja się tu przejęzyczyłem. Chodziło mi o 2600 Atari, a teraz gramy po prostu na 65XE lub na 800 też była oczywiście. Wiesz, tu skupiam się na grze, to czasem, wiesz, mogę <laughs> coś głupiego powiedzieć. Aha, tu minimalnie. Pierwszy lecimy na pełnej, a drugi się minimalnie zatrzymujemy. Tak to trzeba robić. Fanka, Larka i Borsuka, witam cię serdecznie, Fanko. Dawno cię nie widziałem u nas na kanale. Bardzo się cieszę, że jesteś. Ach, miałem lecieć. No patrzcie, no widzicie już, teraz koniec. Tu jak zrobicie takie błędy, to nie ma czego szukać. Ale to właśnie sobie parę zrobimy treningów i potem spróbujemy to przejść. Dobra. Tu winda poleci na dół, to teraz poczekamy. Dni uciekają nie wiadomo kiedy, czasem patrzę z odtworzenia. Masz rację, Fanko, bo ostatnio też mi tak te dni lecą. Zobacz, już pół roku nadaję, a nawet... A, w górę poleciała winda. A zobaczymy, może go jeszcze ten, dorwiemy. Tak mi ostatnie pół roku poleciało, że nie wiem kiedy. Zaczęliśmy nadawać zimą, a już się lato kończy. <laughs> No masakra po prostu.
Gra o strażaku Fire Chief. Bym musiał zobaczyć sobie Morfeusz, być może to, ale to mówisz na Atari 2600 było, tak? Cannon Fodder ciężka gra. <laughs> No ciężka, ciężka, Tomku. Witam ciebie. Dalej, winda. Fighter jeszcze, tak? Blind Sniper mówi. To muszę sobie zobaczyć, bo chodzi mi oczywiście na... Nie, nie, mi chodzi na Atari 2600. No właśnie, Tomku, i od tego 9. levelu to się zaczyna jazda w Cannon Fodder. Bo te pierwsze 8 misji to jest ok, to są łatwe, ale dziewiąta misja to się zaczyna jazda. Firefighter, Gregok mówi, że na 2600. To sobie zobaczę, Gregok, bo tak z tytułu to mi to wiesz, teraz nic nie mówi, ale zobaczę, czy to była ta gra właśnie. Który to mamy level, bo tak biegnę, biegnę, nawet nie wiem. Zaraz teraz zobaczymy, który to już jest level. Dwa życia mamy. Doszło nam życie. Do mnie maila pisałeś? Kurde, znowu nie zauważyłem. <laughs> Znowu nie zauważyłem. 10. Dzięki Pepperoni, bo za szybko mi tu leci, wiesz, a jeszcze czat w międzyczasie czytam i nie widzę. Teraz nie wiem, czy na dole, czy na dół jedzie? Winda? Dawaj. 11 już, Welon mówi, dobrze. No to 5 leveli zostało. <laughs> No ale właśnie to jest to, że najgorsze levele to są na samym końcu w tej grze, także tutaj do 14 levelu można dojść od kopa, a potem ten 15. O, tu no właśnie, jeszcze teraz wózki też trzeba się nauczyć. Ten chyba drugi z miejsca trzeba było przeskoczyć. A potem te wózki to będą, o, latać jak odrzutowce. Ło, teraz co ja zrobiłem? Ale błąd, to jeszcze było do zrobienia. Ale mój błąd. Nie, ten jeszcze można było normalnie wózek. Czekajcie, jeszcze się da uratować. Jest, jeszcze wyszliśmy z tego. Dobra, pauza <laughs> na spację.
Na Rambo, Michał G. No właśnie tu wspominałem, że ja głównie w tą grę grałem na 2600, a znaczy na podróbce, ale to też chyba nie było Rambo, tylko było podpisane po prostu gry telewizyjne. Nie było żadnego, wiesz, ani Rambo, ani niczego, nie? Na kartonie. No, kto kupił Joycarta, ten jest szczęśliwy. <laughs> Dlatego mi się tak gęba śmieje. <laughs> Nie no, Joycarcik robi robotę. Wszystkie przecież tytuły tutaj przechodzimy na Joycarcie, jakby nie było. Ło, ten to już leci teraz. O, zdążę. Zdążyłem. Kurde, no jeszcze nie mogę wyczuć tych wózków. Jeszcze muszę te wózki poćwiczyć. Tam chyba idzie dwa razy skoczyć naraz. Nie muszę się zatrzymywać, ale nie jestem pewien. Zaraz to sprawdzimy. Tak, idzie. No to dobra, to już wiemy. Dobra, lecę dalej, bo tam winda. O kurde, a może nie. <laughs> A może jednak poczekam na tą windę. Elevator going down. Thank you, PG. Właśnie tak poczekałem na tą windę. Za każdym levelem szybciej. No to będziemy improwizować, Arturze. Kurde. 18 to jeszcze jest do zrobienia. W sumie tam mogłem poczekać na tą windę, bo widzę, że ona teraz dojechała dopiero. 13, no. Będzie na stykach. <laughs> Haha, mamy go! Mamy gościa. 14 level. Dobra, spacja. I teraz będą najgorsze właśnie levele. No to tutaj już pewnie zginiemy, ale... No fajnie, no jak od kopa do 14 się doszło, to jest dobrze. Potrenujemy sobie jakby końcówkę.
Tak. Silver Cat Arkadiusz. Dobry wieczór. Jeszcze zobaczę tutaj, czy ktoś się pojawił. Nie. Dobra. O, no, tam było gorąco, ale się udało. <laughs> I co, ostatnie dwa? No 14, 15, 16, no to 3. 3 levele. Lecimy. Ło, patrzcie, a te jakoś inaczej lecą. No właśnie, tu jest problem, że... Kurde, że one inaczej lecą. O, kurczę, no i przez to właśnie nie zdążyłem. Przez te śmieci tutaj fioletowe, no. No ale próbujemy, no bo co zrobić? Ile? 20 sekund. Jak tam winda? Winda leci do góry teraz, nie? To winda mi nic nie da. No tych tutaj jeszcze nie bardzo umiem przeskakiwać. No i to mnie zabije tutaj. Tam bym musiał najlepiej do windy zdążyć. Żeby się z nimi tu nie certolić. Zobaczmy, obserwujmy windę. Jest na środku. No kurde. Jeszcze na samym końcu. To jakieś porąbane są te kulki. Dobra, jest, to jest winda, dobra. To z windą mamy szansę. Ale fuks. Ale fuks tam był. Kurde, no. No rzeczywiście nie idzie wyczuć tych wózków. One różnie lecą po prostu. Raz idzie przeskoczyć, dwa razy, a teraz widziałem, że jakoś nie było szans. Ale będziemy próbować. 10 sekund powinienem jeszcze go dorwać. Kurde, jeszcze te tutaj. 8 sekund, dorwiemy go. Dobra, to mamy 14 zaliczony. I teraz najgorsze te dwa levele. Ło! <laughs> Ho, widzieliście to? Nawet nie zdążyłem nacisnąć.
No wchodź. Kurde, no. Myślałem, że zdążę przed nim. A on zanim wyjdzie, to ma takie ruchy jeszcze, wiecie. No to teraz nie ma szans. Chociaż czekajcie, on jest blisko. On jest blisko tutaj. Jest! Jeszcze go dorwiemy. Ale jaja. Jeszcze go dorwiemy. <laughs> Ostatni level. <laughs> O kurde. Czekajcie, jest szansa. Jak tam elewator? W dół? Kurde, mam nadzieję, że w dół leci. Tak czy siak czekam. Dziękuję, Arturze, aż sam się zaskoczyłem w tym momencie. Mam nadzieję, że w dół. Jest. Teraz pytanie, czy do góry bym zdążył go dorwać. No, nie będę ryzykować. Wychodzę tutaj. Kurde, ale to leciało szybko, no nie zdążyłem zareagować. Ło, ale błąd. Ale błąd. Ech. <laughs> Ło kurde. Jaka masakra z tym wózkiem jest. No nie wierzę. Aż mi joycard poleciał na dół. Dobra, teraz nie ten. Nie spieprzyć. Dalej, wychodź. Kurde, no. Muszę poczekać na tą. <laughs> Pomyliłem się, no. Zamiast ten, schylić się, to skoczyłem. Myślałem, że wózek będzie, wiecie, już byłem przygotowany na wózek tam, a tam leciał... A tam leciał ten samolot. Masakra. No teraz chyba wjadę na drugie piętro, wiesz? Bo tak się ustawiła winda, że może bym go tam dorwał. Tylko wiesz, o to chodzi, że jak on ucieknie w prawą stronę, to już jest bez szans i jest koniec. No teraz pojadę na samą górę, taki jest plan. Bo czekałem dosyć długo na tą windę.
Tylko tam jest ten wózek, nie? Dobra, wychodzimy po prostu. <laughs> I mamy go! <laughs> I mamy gościa. No i co? Mamy zapętlenie? <laughs> No chyba tak, z powrotem 16 level. Ale jaja. I co wy na to? Bo ja nawet nie wiem, jak zareagować. <laughs> No dziękuję, no.